Pan prezydent nie składał żadnych deklaracji.
Prezydent i Trybunał.
Jeżeli nie odbierze ślubowania, będziemy działali.
Ilu sędziów chcieliby dostać, żeby uznali sprawę za zamkniętą? Może wszystkich.
Postanawia nie uwzględnić wniosków o umorzenie.
Lot do Smoleńska przed sądem.
Zaczyna się proces.
Wyjaśniamy wszystko do końca, aż do bólu.
Do śmierci, no też się człowiek mógł przyzwyczaić.
Pamięć o Auschwitz.
Były to niemieckie, nazistowskie obozy koncentracyjne.
Myślę o tych, którzy tu zostali.
Krzysztof Ziemiec, witam i zapraszam na wiadomości, które zaczynamy od sporu wokół Trybunału Konstytucyjnego. Zdaniem rządzących, jak i prezydenta, sprawa jest zamknięta. Opozycja chce jednak spotkania z głową państwa, domagając się także zaprzysiężenia sędziów wybranych w poprzedniej kadencji. O tym, że prezydent jest skłonny iść na kompromis, pisze dziś Gazeta Wyborcza. Pałac Prezydencki jednak temu zaprzecza. Bartłomiej Gracz.